Cześć kochani, witam Was już w trzecim odcinku na moim kanale z Movie Star Planet. Więc może napiszmy sobie tu Movie Star Planet i sobie znajdziemy nasze Movie Star, czyli polskie. Będzie też odcinek na koncie moim takim męskim. <laughs> Więc no, chyba dzisiaj będzie. Raczej tak. Więc no, teraz sobie napiszemy hasło. Źle. Czemu ja nie umiem napisać? Dobra, już napisałam sobie hasło. Logujemy się i no. Są duże lagi. Ok, więc się już zalogowałam. Zrobię chat off. Napisałam już, to jest chyba druga próba tego nagrywania. Chyba, albo już trzecia. Więc teraz wejdziemy sobie na pocztę i zobaczymy, co oni mi tam piszą, bo 11 wiadomości jest. Więc no, to jest pewnie jakaś grupa, tu są wszystkie takie rzeczy. I tu tak no. Rosalia dodał ciasteczkowa, coś tam gada. Napiszę hej. Tu też zbieram prezenty na mega prezenty. Tu mi moja siostra pisze. Możecie ją zapraszać. Chyba mi to wyśle, co nie? Tutaj jest od Dorki dostałam, albo no dostałam. Tutaj od Julita XD XXDD. Napisała mi hej, ja napiszę hej. Hej, dasz grafa. Okej. O ej. Więc no. <laughs> Ja pisać nie umiem. Okej, więc idziemy sobie na mój profil i zobaczymy, czy ktoś w ogóle dał prezenty, bo mówili mi, że tak, dali. W ogóle nie wiem, bo właśnie tak ciągle tylko dawno tam nie wchodziłam na prezenty, więc no. W ogóle jakie podarowałam, to mnie najbardziej ciekawi.
Ale lagi, no po prostu dostałam dwa prezenty od mojej siostry. Tu jest lista życzeń, nic. Otrzymane pierwszej rzeczy to pozdrawiam Rozalię, ona po prostu kocha mi dawać prezenty. I podarowane też pozdrawiam pierwszą osobę, czyli Helldog, Martyna Dinos oraz Kokoralinka. I tutaj do ładowania VIP dałam na razie tylko dwa. Miałam dwa VIPy na rok. Dałam Miss 1258 oraz hashtag QueenIce. Więc no. Ja sobie tutaj to i napiszę, nagrywam, to da drewna od. <clears throat> Może będę zbierała od dwóch prezentów, bo na razie tyle dostałam, do 55. No. W ogóle mi się tak podoba ten komplet. Zobaczymy moje tutaj aktualności. 1062 wyświetlenia. Tu w ogóle pozdrawiam Kokoralinka, Laura 253 2526 oraz hashtag QueenIC. Wejdziemy sobie na... W ogóle artbooki dawno nie byłam. Nic na nich nie robiłam. Czego masz więcej? Kim jesteś? I Ariana Grande. Będę robiła jakieś też inne, ale to dopiero później. Chyba tutaj najwięcej mam lajków. I tak, ktoś mnie zaprosił na przyjaciół. Przyjmuję od 13 levelu, jeśli to jest jasne, albo nie. 26, ale już mam. Na kogo bym miała zamienić niż na Laurę, Koralinkę, niż Queen Isy? To wolę na mnie. No dobra. Wszystko jest wyjaśnione. I no. W ogóle zobaczmy, jaki Juna ma ten poziom. To jest Sergiusz na pierwszym. Tutaj 93, a Eddie ma właśnie 90. Nic się nie zmieniło. Na razie. No. Zmienię może sobie kolor na zielony. I ta Hopelinka ma taki, nie wiem, ona chodzi sobie na loki, tutaj locks. I ona po prostu się w to ubiera, robi looka i się w to ubiera. Mi się to tak spodobało, że nie trzeba robić looków, tylko zrobić look i się od razu ubrać. To jest nawet fajne. Zrobimy jakiś look.
Mam na razie 12, ten zrobiłam dzisiaj, jak widać. Free Gen 9 6 2017, w ogóle wesołego nowego roku. Ja mam nawet wesoły, nawet wesoły. Więc no, kupiłam sobie taki komplet Franka, jak moja siostra to mówi. I to jest najgorsze, że wiecie, że to było całe brązowe, a tu są paznokcie. I trochę mnie to obrzydziło, ale okej. Jakoś żyć trzeba. W ogóle nie chce mi się nic pokazać i to nie jest fajne. Może zrobię pauzę. Okej, już sobie ubrałam taki. I nazwę to serduszko. Czemu ja ciągle mylę z tym? Może dlatego, że mój właśnie klawiatura jest, jak to mój tata mówi, z Szwecji, coś w tym stylu. I wszystko tu jest pomieszane, więc pisać tu jest bardzo trudno. Wszystko mi się myli. Ale jakoś trzeba się przyzwyczaić. P, E, A, R, J, T, S. No. Chyba dobrze to napisałam. Dobra, myślałam, że źle. W ogóle ten komplet jest śliczny. Bardzo ładny. Wejdę sobie na niego i go ubiorę. Okej, ja już sobie to ubrałam. Klikniemy, raczej wybierzemy sobie jakąś fajną animację. Właśnie jest ta, był w tym właśnie motywie jest takie disco move is back. Czyli to. Jest taka. To jest nawet ładna, mi się bardzo podoba. Love MSP. Nie wiem, bo to jest prawie choćby Unii. To wolę tą sobie wziąć. I zmienię sobie na kolorek różowy. Nie, różowy. Okej. Zmieniłam sobie i w ogóle mam dopiero tylko... O, to są jeszcze z tymi starymi make-upami. Więc no. I to już koniec odcinka. Jeśli odcinek się spodobał, daj łapkę w górę oraz subskrypcję, jeśli mnie nie subskrybujesz. No i ja już nie mam nic do powiedzenia, tylko mogę się pożegnać. Pa!